Witam, jeśli wykonujesz jakąkolwiek aktywność fizyczną, chcesz zmniejszyć ryzyko kontuzji, chcesz poprawić wyniki, a w dodatku pozbyć się bólu pleców, to musisz poznać tą sekwencję napinania, ponieważ jest ona kluczową rzeczą, która zadba o Twoje wyniki, a także o zdrowie Twojego ciała. Dobrze, zacznijmy od pozycji stóp. Twoje stopy powinny być umiejscowione równolegle pod biodrami. Kolejna rzecz to pośladki. Musisz mocno je napiąć. Nie próbuj ustawiać miednicy, po prostu napnij pośladki, a to automatycznie ustawi miednicę w neutralnej pozycji. Następnie zrób głęboki wydech, podczas którego napniesz swój brzuch na mniej więcej 20%. Co ważne, nie wciągaj brzucha, tylko go usztywnij. To stworzy ciśnienie wokół kręgosłupa. Ostatnia rzecz to ustawienie głowy i ramion. Twoje barki powinny być cofnięte i opuszczone, a twoje uszy powinny znajdować się nad barkami, co prawdopodobnie będzie wymagało od ciebie cofnięcia brody. Wiem, że ta pozycja może na początku wydawać się strasznie sztywna, nienaturalna, ale ta pozycja pozwoli ci nie tylko powiększyć twoje rekordy, ale także uniknąć wszelkich kontuzji i urazów. Oczywiście nie mówię, że wszelkich, ale przede wszystkim tych, które wpływają na najważniejszą część twojego ciała, czyli kręgosłup. Naprawdę przyłóż się do tego przed każdym ćwiczeniem siłowym, jak przysiad, jak martwy ciąg, jak jakiś bieg, tak? Zawsze staraj się ustabilizować swój kręgosłup. To jest dla twojego dobra, dla twoich wyników. Jeśli będziesz w stanie to robić, będziesz naprawdę dużo lepszym sportowcem i będziesz miał dużo lepsze wyniki. Jeśli interesuje Cię taka tematyka, to proszę zostaw subskrypcję na tym kanale, bo będzie się pojawiać więcej tego typu materiałów dla hobbystów sportu i sportowców.